Ale to jest woskie, prawdziwe.
Prawdziwe, z Włoch.
Ja pierdolę, no to jest niemożliwe, Kurwa.
No jak?
To jest świeżo kupione, tak?
Ja to dzisiaj kupowałem, to kiedy to jest?
Pleśń.
Gdzie ja teraz mascarpone wezmę?
Pierdala.
Ten łokieć, tu ten żółty fajnie, no.
Dobrze siadł.
No. No jakbyś tylko smarował.
Do ryja mi tym psiki, bo czuję, że alkohol.
Ciebie błogosławię, żebyś same hedziki walił.
Yasuo Kilimanjaro! Pikuję cię, samuraju, jestem O T P Yasuo i uwielbiam wy wyjadać gówno z dupy. Jeśli też to lubicie robić, napiszcie serduszko na czacie.
Weź proszę, pomóż.
Masz.
Proszę.
Masz, do wody, pij.
Proszę. Nie. Nie wody.
A co?
Proszę, loda, loda, loda.
Amar, skąd bluza kotku?
Jaka bluza?
No twoja.
Spierdala.
Ja byłem na degustacji.
Tak?
I mówi, że on nie jest najebany.
Po co musisz wstać o ósmej?
Jadę na trening na dziesiątą, potem mam na dwunastą mam lekarza i na czternastą mam jeszcze drugiego.
Mm, no to akurat to jak musisz... Słucham?
Lekko no właśnie sobie przeszkodziłeś, nie, nie żeby coś.
Lekko cię pyrkał, Dawidek?
Ale coś tutaj się dzieje powoli.
Okej, okej, no dobra, to nie przeszkadzam.
Ardi. Trzy złote. Pizza za kalec i dwie za kały.
Możesz też używać serwetki, by ochronić ubranie lub jeść nad talerzem, by ewentualne plamy nie trafiły na ciebie.
Nie no, jedziemy po ten?
Po wódę?
<laughs> Ty co? Będziemy siedzieli, kurwa, co jest?
Gdzie idziesz?
No.
Gramy wspólnie już od dłuższego czasu.
No?
I tak się zastanawiam.
To się zastanawiasz, kiedy...
Jesteśmy przyjaciółmi?
No wyruchałbym cię.
Na wyjazdach czy coś i na przykład chcemy, i jest nas na przykład chyba siedem osiem osób i chcemy iść do knajpy czy coś, nie? I nie ma miejsca. I tam Mergani idzie spytać, czy, czy jest stolik dla ośmiu na przykład, nie? A to jakaś dobra knajpa, czy ktoś tam polecił, mówi, że będą tłumy, nie?
No.
Idziemy spróbować, nie ma stolika, a bandura kurwa, Mergani na przykład wychodzi z informacją, że nie ma stolika, no to jak kurwa? Mówi, jaki my kurwa jesteśmy, czekaj, ja to załatwię, ja to załatwię. Wchodzi i chuj, wychodzi smutny, no nie ma.
Nie wiem, o co chodzi. Jakiś szampan, nie mam pojęcia. Ja nie piję alkoholu, ja nie piję alkoholu, mordko, ja tylko ćpam.
Ocencie z mamą mój nowy tatuaż.
Co? Jaki tatuaż? Czyj? Czyj tatuaż? Pokazać mi tu, co ty tam wypisujesz. Czyj tatuaż? Czyj tatuaż? Gdzie?
Zrobiłam.
Pokaż.